Pracował w kopalni, studiował na Politechnice Śląskiej, by w końcu zyskać miano jednego z największych aktorów dwudziestego wieku w Polsce. Franciszek Pieczka został honorowym mieszkańcem Godowa. Aktor znany między innymi z roli Gustlika w serialu Czterej Pancerni i Pies o swoim pochodzeniu nigdy nie zapomniał. Godów, wieś koło Wodzisławia Śląskiego, odwiedzał przynajmniej raz w roku. O tej dzisiejszej nietypowej wizycie Sabina Dyla.
Gdzież ten świat daleki?
Dla jednych Gustlik z Czterech Pancernych, dla innych Jancio Wodnik, ale dla Godowian po prostu nasz Francik.
W naszych okolicach bardzo go wszyscy lubią, bardzo. Czy dzieci, czy, czy starzy, to jest tak wszystko oszołomione nim. No bo każdy, no jest Franek, Franek.
Choć Franciszek Pieczka opuścił rodzinny Godów blisko sześćdziesiąt lat temu, to nigdy nie przestał tęsknić za domem.
Chociaż w Warszawie jestem tak długo, zawsze jakieś inspiracje do, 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 do życia, do pewnych postaw życiowych zawsze czerpię. I od rodziców, i, i od mieszkańców.
Jak sam przyznaje, mimo iż jest emerytem, to praca na planie filmowym czy w teatrze wciąż pochłania mu wiele czasu.
Jak on wszedł do tych drzwi, to wszystkim aż włosy stały.
Przyjaciele z dawnych lat wciąż pamiętają wspólne zabawy, pierwszy teatrzyk wiejski, ale też ciężką pracę.
No kombinowało się w, w młodych latach, żeby to życie na przyszłość ułożyć. No. On nawet na, na, na kopalni pracował trochę, na kolei pracował trochę.
Na co dzień to rodzina przybliża aktorowi obraz wioski. Siostrzeniec Franciszka Pieczki opiekuje się domem dziadków. Po każdej wizycie w Godowie dzwoni do wuja.
Zapytuje się mnie, jak ten Godów, jak to wygląda tu, co się zmieniło. Takie, że po prostu żyje Godowem.
Przypadające w tym roku osiemdziesiąte urodziny aktora były dobrym pretekstem, by osobiście odwiedzić Godów. Mieszkańcy wsi swojego bohatera przywitali tradycyjnie chlebem i solą.
Tego mi najbardziej było brak w Warszawie.
Franciszek Pieczka oficjalnie od dziś, bo w sercu od zawsze, został honorowym obywatelem Godowa.
Tak sobie myślę, że chyba niesłusznie dostałem tego honorowego mieszkańca Godowa, bo ja, ja właściwie nigdy godowianinem nie przestałem być.
Na tę chwilę cała wieś czekała już od roku.
Jako skromna osoba no, najpierw nie chciał, natomiast później żeśmy go przekonali i też prosił o skromną tylko tą mszę.
Każda rola, doświadczenie sceniczne i życiowe, a z pewnością chwile takie jak ta, pokazują, że Pieczka nigdy nie zapomniał, skąd pochodzi. Sabina Dyla, Aktualności.